Ktoś jest chętny? Jest dziesięć, piętnaście mamy. dwadzieścia. dwadzieścia pięć. Czy ktoś da trzydzieści? W gabinecie będzie ładnie wyglądał. dwadzieścia pięć po raz pierwszy, dwadzieścia pięć po raz drugi, dwadzieścia sześć jest. O proszę. Czy ktoś da dwadzieścia siedem? dwadzieścia siedem. To już, już momencik, już, już. dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem po raz pierwszy, dwadzieścia osiem po raz drugi i dwadzieścia osiem po raz trzeci. Sprzedane.
Powiedz nam, dlaczego wybrałeś naszą szkołę?
Tak.
Ale dlaczego?
Bo mnie namówili znajomi. Namówili mnie znajomi do tego i, i bo, bo byłem pod presją rodziców i dlatego tam poszedłem. Tu.
Aha.
Tu. No.
No.
No naprawdę, mówię ci. No tak. I jeszcze coś? Jakieś pytania? Bo ja się śpieszę na konkurs.
A sentence, a French sentence for you. Les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches, archi-sèches? Try to repeat it, try to repeat it, okay? Un chasseur sèche son... Un chasseur sachant chasser sans son chien est un chasseur qui chasse bien. That's the most difficult uh, sentence in French you can say.
Przyjechałam... Nie. Moja partnerka ma na imię Ester, przyjechała z Francji, lubi kropki.
Okay. <laughs> So uh, my name is uh, Roxane. I'm from France. Uh, I'm uh, with Ada for the exchange. Um, <laughs> I, I like it. It's really great. It's, uh...
Mój ulubiony przedmiot szkolny to ten, W F. Jestem sportowy taki full, wiesz. I matematyka.
A chcesz kogoś pozdrowić?
Pewnie, chcę pozdrowić e, moją mamę. Mama, cześć! To będzie na żywo? Na żywo leci?
Tak!
Mama, hello mamusiu, mama. Tyle, chciałem pozdrowić.
Uh, my name is Esther and I come from France. Say something about yourself. Yes. Uh,
Hello, my name is Lea. I'm the partner of Magdalena. And uh, I'm sixteen.
And
And I, I, I would say in French, um, à poil. <laughs> It's, it's a joke, but uh, nobody understands in Polish, so à poil, à poil.
W sercu pustka, nie ma nic, coś co było, miało być. Przyjaźń są w gałęziach dwa, w Barcelonie bliżej dna. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny dom. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny.
Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry. Siema. Dzień dobry. Siema. Cześć. Siema. Dzień dobry.
W sercu pustka, nie ma nic, coś co było, miało być. Przyjaźń są w gałęziach dwa, w Barcelonie bliżej dna. Szczęście jest tak bardzo blisko.
One, two, one, two, one, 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 two, three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Nine, ten, eleven o'clock, twelve o'clock, rock. Gonna rock around the clock tonight. Punch that right song. Join me home, we're gonna have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till the broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Rock, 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 everybody. Roll, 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 everybody. Rock, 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 everybody. Roll, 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 everybody. Rock, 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 everybody. Rock the groove, beat. Rock, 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 rock.
Co ci się w niej najbardziej podobało?
Najbardziej w naszej szkole, w byłej mojej szkole, podoba mi się atmosfera, jaka tu panuje, oraz nauczyciele, oraz program nauczania, jaki szkoła oferuje.
A co byś polecił, komu byś polecił na przykład szkołę młodszym uczniom, którzy przybywają do niej?
To y, jeszcze raz pytanie, bo nie zrozumiałem.
Ja też.
Czy możesz powtórzyć?
Mogę.
Could you repeat, please? To już takie na ustną mam i stara powtóreczka.
Komu byś polecił naszą szkołę? I w jaki sposób?
Yy, naszą szkołę poleciłbym absolwentom gimnazjum. No i, no i w zasadzie to wszystko. No.